Nareszcie są święta, a w nich tyle ciepła. Ten jedyny w roku magiczny czas, ten magiczny czas.
Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogmasie. Nocka przebiegła nam bardzo sprawnie. Maksiu po imprezce pospał do 7:40, więc zdążyliśmy się wyspać. Nawet się nie budził w nocy, więc naprawdę było super. Wybieramy się teraz z chłopakami do sklepu, bo musimy kupić rzeczy na śniadanko. Jedziemy w piżamkach. Ogólnie, jak Julek był mały, to bardzo lubił to, że jeździliśmy po prostu w piżamach do sklepu, że wiecie, nie musieliśmy się ogarniać rano i tak dalej. I to była <laughs> zawsze dla niego taka atrakcja, więc utrzymujemy tradycję i jedziemy sobie w piżamkach do sklepu. Wróciliśmy po zakupach do domu, zrobiłam szybko śniadanie dla Maksia, położyłam go już spać i teraz przygotowuję śniadanko dla mnie i dla Julka. Julek sobie zażyczył pancake'i, więc to dzisiaj będziemy jeść. A umyłeś się chociaż?
<laughs>
Nie.
A umyłeś ręce?
Tak.
Ręce umył, ale nie umył malin.
A ja zjadłam.
To ja dziękuję za te maliny, weź sobie je, dobra?
Okej.
Czemu zabierasz mi pancake'a?
Bo jestem ciekaw, jak pan ciasto smakuje. Jaki ci wyszedł.
Ej.
Puszysty.
Wszyscy pancake.
Aha. Idę z naszym zwierzogrodem na dwór.
Dobra. A my widzowie właśnie włączamy sobie zwierzogród. W sensie spróbujemy drugi raz obejrzeć, zobaczymy ile się uda obejrzeć tym razem. Wczoraj obejrzeliśmy tylko 25 minut, <laughs> bo zasnęłam.
Zarąbiste. A jestem ciekaw, co się stało z ludźmi w tym filmie. Czy oni gdzieś są w ogóle, czy oni nie istnieją w ogóle.
Może nie istniała.
Mm.
Nie wiem, czy to już mówiłam, ale Paweł jedzie z nami.
Ogólnie, sorry, że tak zmienię temat, ta wycieraczka jest bez sensu tutaj.
No. Bo jest za wysoka.
Bo mamy za niskie drzwi i drzwi ją przesuwają.
Tak. To do środka to trzeba włożyć.
Bez kitu, no.
No, do środka po prostu.
No patrz.
O, i tutaj jest Merry Christmas.
Tu, pyk.
Merry Christmas.
Ktoś wchodzi i ten.
Tu może być.
No i super.
Pa, pa!
Maksiu został z dziadkami, a my idziemy zjeść i potem do kina.
Tak jest. Kto planował czas, na który wychodzimy?
Jaki czas? No, czekaliśmy na ciebie.
Jak na mnie?
No, czekaliśmy na ciebie, potem poszedłeś z psami i...
A no tak, bo pieski.
No, nie zdążymy zjeść.
No coś źle zorganizowaliśmy. Jedzenie nam nie jest dane. Julek dzisiaj na obiad naczosy i popcorn.
Ajajaj, jakoś przeżyję.
<laughs> No, nie no.
Bardzo ciężkie.
Coś możemy szybko chapnąć.
Jakiegoś hapsa weźmiemy, co po drodze po prostu.
No.
No bo...
Ogólnie stoimy już chyba z 20 minut, żeby skręcić w ogóle w stronę galerii.
Ale to jest dym, bo tu ludzie się wbijają normalnie, zobacz, przecież to jest pas do prawoskrętu, tylko jeden, a wszyscy tam, zobacz.
No.
Patrz, widzisz tych dwóch tam?
Poczekamy kulturalnie.
To są...
Ale pytanie, czy będzie w ogóle jakieś miejsce. No my dlatego stoimy, bo wszyscy wjeżdżają do galerii.
No najgorsze jest to, że każdy z nas jest hunger.
No. Najgorsze jest to, że jest niedziela, godzina 15. Wszyscy idą na jarmark właśnie i idą zjeść.
I parkują w galerii.
I idą zjeść.
No. Nie no, oni też na 100% oni tu będą skręcać, ale oni się wbiją na chama tutaj wszyscy.
No.
Oni się wbijają po prostu i wiesz, i to się tak nie da.
No ale tam wszystko stoi.
No tak, no ale mimo wszystko, nie? Film jest na 15 równo?
Na 15.
No to jeszcze masz 20 minut reklam.
Nie, my lubimy z Julkiem reklamy. Wtedy dowiadujesz się o kolejnych fajnych filmach.
Okej. Patrz, wjechał, mówiłem. I drugi też wjeżdża, zobacz, oni... A nie, ten korek jest taki, bo nie ma miejsc postoju w galerii.
No wiem, no ale cały czas ktoś wyjeżdża, cały czas ktoś wjeżdża, więc kiedyś dojdziemy do tej galerii.
Wszyscy są z kolimami, tak?
O, sorry. Czemu z kolimami?
Wejdę, wyjdę, wjadę, wyjadę.
No ale zobacz, co tu się dzieje, nie? Dlatego jest taki korek, bo wszyscy z lewego pasa próbują się wbić na prawy.
No. No ale to są akurat ci, którzy jechali od drugiej strony. To też ja...
No nie wszyscy.
No może nie wszyscy, ale większość jakby, to wiesz, to też jak mieli się wbić, tu im wybaczamy.
No.
Tu wybaczone, panie Golfie. Jest 18 miejsc na całym parkingu.
My nawet nie znajdziemy miejsca. Ja nie wiem, czy jest sens w ogóle tu wjeżdżać.
No. Pamiętaj, że w to się wliczają miejsca dla niepełnosprawnych.
Dla matek z dziećmi i tak dalej.
Matki z dziećmi raczej będą zajęte, ale niepełnosprawni mogą być, wiesz...
No ale tak, no ale dla matek z dziećmi też się liczą.
No liczą się, tylko będą zajęte, więc...
No ale tak czy siak, nieważne czy są zajęte, czy nie są zajęte, no.
No dobra, <laughs> tak, liczą się. Jestem ciekaw, czy elektryki się też liczą tą całość, pewnie tak. No, stoimy już z 20 minut, dobra. Uberkiem mogliśmy jechać. Kto pomyślał, że tak będzie. Tu generalnie na końcu, na samej górze jest cyfrowy parking. Tu jest napisane, o, coś takiego, cyfrowy parking.
Nigdy z tego nie korzystaliśmy ogólnie.
A teraz stwierdziliśmy, że skorzystamy. Jest dość drogi, bo tu parking kosztuje 5 zł za godzinę, a tam 10 zł za godzinę. No więc jest dużo drożej, ale zarezerwowaliśmy na 3 godziny.
No dużo drożej.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo wszędzie są po 4 miejsca, a te miejsca to pewnie, tak jak mówiłem, są, wiesz, jakieś takie nie ten.
No tak, no bo nie mamy dziecka, więc nawet nie możemy stanąć dla matek z dziećmi. Czy no Julek już nie jest jako dziecko, nie uważam, żeby to było dziecko.
No nie, no w żadnym wypadku.
Jak ktoś staje z takim dużym dzieckiem na takie miejsca, to jest żart.
To nie powinien tam stawać.
A widziałam kilka takich sytuacji.
A reszta to są miejsca na niepełnosprawnych pewnie we większości.
No.
Więc jedziemy na samą górę, na dach.
Serio.
Ej, a fajnie, bo ja chciałem sprawdzić, czy tam nie jest spoko spot do robienia fotek auta, wiesz? Nie, no zoba!
O Jezu, jak pusto!
Luksus! No ale no drogi luksus, nie?
No drogi luksus. Zobacz, miejsce, proszę bardzo.
No spoko spocik. Ej, dobra, tu na foty ma to sens.
No, ej, powiem ci, że fajnie.
Fajnie, fajnie.
Tam widać Gdańsk, no.
Widać Gdańsk, widać, o, zarobiście na foty. Mega spoko.
I zamówiliśmy sobie przez telefon, bo przez apkę można zamówić. Ludzie stoją w kiosku i ominęliśmy wszystkich ludzi w kiosku i po prostu zamówiliśmy sobie, wiecie, online.
To ja mam numer 00, a na tablicy jest aktualnie numer 63.
O kurde.
Czyli jestem 38
Ja pierdzielę.
Tablica jest wypchana od góry do dołu.
Nie no to u nas idzie szybko, bo te mobilne idą szybko.
Okej. No ja chciałem salad store, ale się wrapy skończyły, więc został mi wrap KFC.
Julek se wziął wrapa w maku.
Zazdro.
Jak go ładnie poprosisz, to może się z tobą podzieli i potem go zabierzesz na kolejnego wrapa póki nie. Dobra, jesteśmy już po filmie. Wyjeżdżamy właśnie z parkingu. Jestem ciekawa, czy będziemy musieli jeszcze zapłacić przy tamtym wyjeździe.
A może powiemy jak film najpierw, a nie parking.
A w sumie tak, bo teraz się przyjąłem tym parkingiem, że będziemy musieli płacić znowu. Jeżeli chodzi o film, to super. To jest chyba jedna z lepszych bajek, jakie widziałam. I jedynka, i dwójka. Mega taka śmieszna, taka życiowa, z takim przekazem.
No.
Mega fajna bajka, serio.
Ocenka?
Spoko bajka, taka 9 na 10, ale bardziej, w sumie 8 na 10, ale bardziej mi się jedynka podobała.
Często tak jest, że te jedynki są lepsze, nie?
No ja się naśmiałem. Fajnie było.
Nie no.
Bardzo fajny, bardzo fajna baja. Taka dla dorosłego też git.
No, ale teraz często są, bo ty, Paweł, z nami nie chodzisz zawsze, ale w tych bajkach takich, na które my chodzimy z Julkiem, tam są śmieszne rzeczy, takie właśnie, że tylko dorośli kumają, o co chodzi.
No. Okej.
No, fajnie, że mamy małego Maksia, że będziemy mogli teraz z nim chodzić na bajki. W sensie nie teraz, ale no jak będzie trochę starszy, to będziemy mogli chodzić z nim.
No jeszcze trochę.
Rozluźniła się też w galerii, więc na spokojnie możemy wyjechać, nie musimy stać w żadnych korkach tutaj. Jedziemy teraz po Maksia, bierzemy go ze sobą i jedziemy odwieźć Julka i przy okazji spotkać się z dziadkami. Wróciliśmy już do domku, położyliśmy Maksia spać i teraz otworzymy Pawła kalendarz adwentowy. Nie otwieraliśmy go kilka dni, bo jakoś tak cały czas zapominaliśmy o tym po prostu. Zrobiliśmy to przemeblowanie i to stało sobie tak z boku i no nie otwieraliśmy po prostu.
Ostatnio otwieraliśmy ósemkę. 8 mamy do nadrobienia.
No jakoś tak będzie.
Tak będzie. No, dziewiątka tu jest. No to gdzieś spory prowiesik w sumie będzie. Dziewiąteczka wlatuje. To są te chyba takie standy, żeby to stało.
Super.
I tak, to na końcu się montuje. Dobra. Duże, kochanie, duże. To będzie na baterię.
O jest.
O kurcze.
Mamy dwie baterie. Można wkładać. Właśnie pytanie, czy teraz od razu wkładać baterię, żeby tam był prąd?
Mhm. Tak, bo to się od razu zamyka, patrz. Tak. To idzie?
To trzeba wkręcić.
No ja wiem. Pierwsze majsterkowanie.
Majsterkowanie przy ulicy.
Tak jest.
A ile masz śrubek?
Kurde, nie wiem, sporo. Z 10? I wszystkie są chyba takie same.
Spoko, że w którymś momencie zostawiłeś to auto. No bo tak jakbyś dalej składał ulicę w połowie tak naprawdę grudnia, to byłoby lipa.
Tak. No, a tak wiesz, masz to auto, już się jarasz, ale czekasz.
Mhm.
Już wiesz, na co czekasz, ale nie wiesz, kiedy się tego doczekasz. Spoko. To tak jak produkcja Porsche. Też, kurde, czekasz, nie wiesz, kiedy się doczekasz.
I nagle boom.
No, tak było dosłownie. Dobra. Mamy to. Jedenasteczka. Jakaś płytka, elektronika jakaś dziewczyna. A wkręcasz to tutaj.
Tu widzisz? A i to ma być podłączone pod... To you get sound module. To jest ten efekt dźwiękowy to będzie. Będzie brzmiał jak Porsche 911 Turbo.
Dawno nie widziałam Pawła tak zajaranego niczym. A ty masz takie auto?
Nie, ja mam GTS-a.
O, czyli nie będzie brzmiało jak twoje.
Nie, ale to i tak nie brzmiałoby jak moje, bo to klasyczek, a mój to wiesz, już te wypłowiałe wszystko. Mój średnio brzmi akurat. Tu jest jakiś button i jest speaker, bo to jest dopiero jakby moduł, a jeszcze będzie speaker i button gdzieś, więc jeszcze 2 dni nam na pewno zajdzie na speaker i guzik. A autko tak, będzie po prostu spód i tyle.
No, może tak być, Paweł.
Nie, no na pewno trzeba będzie, nie wiem, powkładać jakieś fotele i tak dalej.
Mhm.
Będzie tak 100%, zobaczysz. Mamy to, lecimy z dwunasteczką.
Będzie przycisk 100%. Albo mikrofon.
Ani to, ani to.
Ej, kurde.
Fotele, zobacz. Okej, będą potrzebne później. Lecimy, 13. Dziewczyno, robi się coraz ciekawiej. Jakby całe wnętrze auta, cały interior.
Mhm.
I powiem ci, że on tak, no, całkiem, całkiem jest odwzorowany. Tak detalicznie. Ładnie to wygląda. Teraz tu wkładamy siedzenia. Dobra, i teraz tak. Wkładamy to tutaj. I na razie chyba nic nie dokręcamy, wiesz? Tylko to się wkłada. O, i widzisz, jest już cały interior. No, zaczyna to wyglądać. 14. To jest moja kochana notesik taki po prostu. Żeby sobie notować rzeczy, tak.
A możesz sobie coś pisać. Super.
Jest napisane, żeby sobie notować codzienne przypominajki. Spoko. 15. O, no i masz. Speaker. I go się przyczepia do tego. Mamy to, wkładam z powrotem i teraz zaczęliśmy się zastanawiać, widzowie, czy my otwieraliśmy do dnia publikacji, czy do dnia w momencie, w którym nagrywamy. Nie pamiętamy.
Zastanawialiśmy się i nie wiem, jak to robiliśmy, więc ustalamy od teraz, że będzie to do dnia publikacji, czyli do 16.
Tak jest. Czyli ostatni, 16.
Tak. Ten duży, to oto, no.
16, no. To. Oby coś do auta.
Przycisk. Co to jest? Magnes?
Magnes silnika.
Ale już naprawdę nie mają co dawać chyba, co? Ej, to akurat jest słabe.
No to akurat takie ten high quality magnet. You can transform any metallic surface into a practical pinboard. No czy on jest high quality?
Do ręki ci się nie przyczepi. <laughs>
Nie wygląda na high quality.
No nie. To
To na razie tyle. No już mamy prawie całą furkę.
prawie.
Jeszcze trochę.
To jest niesamowite, jak szybko ten czas leci. Ja mam wrażenie, że ja dopiero co nagrywałam pierwszego vlogmasa, a już jesteśmy ponad połowę. Tak jak wiecie, sobie rozpisuję mniej więcej, co będziemy robić każdego dnia. To tych dni już jest tak mało, tak smutno.
Jakby człowiek dłużej zrobił te daily, nie?
No, ale nie ma, no.
Ale z drugiej strony no nie możemy sobie na to pozwolić. Za dużo to czasu.
No. Teraz idziemy troszkę ogarnąć papierkologię i idziemy ogarnąć prezenty świąteczne, bo Nie mamy wszystkich kupionych, a jest już późno. Tak naprawdę zaraz są święta i niektóre firmy już mówią, że na przykład jeżeli zamówicie do tego, to będziecie mieć gwarancję, że do świąt to dojdzie, więc musimy pozamawiać na przykład fotoksiążkę dla mojej babci, bo chcę takie coś ogarnąć, jakieś prezenty dla innych osób, więc no. I wymyślić jakieś prezenty, bo Paweł nie ma wymyślonych.
No, jest ciężko.
No.
Ja dla ciebie żona nie mam.
Ja nic nie potrzebuję.
Ja nie mam totalnie pomysłu.
Ty możesz być moim prezentem, możesz się zawinąć pod choinkę.
Chcesz tego? Żebym ci wyskoczył z kartonu?
Może lepiej nie. Nie no, ja nie mam nic, co bym potrzebowała, co bym chciała.
Ja też nie mam.
Ale nie no, ja mówiłeś kilkukrotnie mi, że na przykład o, to bym chciał kupić, albo to mi się podoba, albo coś tam.
A ty mi nie mówisz takich rzeczy.
No mówię, tylko nie słuchasz.
Nie mówisz. A jak mówisz, to chciałabym Birkina.
No chciałabym na przykład polecieć na Malediwy.
<laughs> No, super.
<laughs> Więc idziemy coś przekminiać i co? No i kończymy vloga, nie będziemy już wam nic opowiadać, bo w sumie o prezentach nie ma co mówić, bo większość tych osób, które dostaną od nas prezenty, oglądają te filmy, więc wiecie, nie możemy nic zdradzać za bardzo.
Ale budżet 30 zł dla każdego.
Tak.
To możemy wam zdradzić. <laughs>
Plus minus. No.
Żartuję sobie.
No więc widzimy się jutro, kochani.